O, jednak tu jest, tylko muszę posunąć te rzeczy. Tylko nie mój plecak. To jest tako plecak, taki plecako stolik. Hm. Te rzeczy odniosę. On, może na te siedzenie. Jeden, dwa. Dobrze. Mam plecak. Idę schować żarcie. Dobra. Dobra, i zrobione. No. Do szkoły. A telefon... Hmm, nie wiem. Chyba spakuję. Okej, spakowałam. Idę do szkoły. Czekaj, czekaj, czekaj. To jest chyba trochę za wielki plecak. Chyba miałem jeszcze inny. Dzisiaj wezmę ten. Okej. Drrr. O nie! Czekaj, do która klasa? O tak! Przepraszam za spóźnienie. Nic się nie stało. A kim jesteś? Nową uczennicą? Tak, Diana Yellow. A, to chodź. Najpierw odłożę plecak gdzieś tu. Yy, uczniowie. To jest nowa nasza uczennica Diana Yellow. Cześć! Dobrze, usiądź w pierwszej ławce. Jesteś bardzo niska. Mhm, bardzo. Najpierw to przesunę tu. I dobrze. Dzisiaj mamy pierwszą lekcję plastyki. Więc plastyka. Dzisiaj to będzie akurat praca domowa, a dzisiaj będziemy robili wyćwiczenia. Piszcie do zeszytu. Przepraszam, ale muszę się wspiąć do tablicy. Ale wysoka. Ktoś piernął. Kto to piernął? O, kto piernął? <laughs> Gdzie najbardziej śmierdzi? Kasiu, to ty zrobiłaś, przyznaj się. No dobrze. Ma się to nigdy, nigdy, przenigdy nie powtórzyć. Dobrze? Dobrze. Wpisuję ci uwagę.
Dobrze. O, i przecież jest nowy rok szkolny, więc powinnam wam się przedstawić. Jestem panna Simian. Aha, a kiedy będziemy, zaczniemy lekcję? Dobrze, już piszę na tablicy. Drrrr. Dzwonek! Akurat codziennie mam kolejnej lekcji. Super! Au. Idę do pani pielęgniarki. Jej! Ech. Kasiu, chodź tu. Tak, co, czym mogę służyć? Proszę ciebie, żebyś tu została w kodzie. Co? Proszę panią, pani nie może mi tego zrobić. Mogę, mogę. A ja idę. Masz tu zostać godzinę. Kamery cię obserwują. Dyrektor cię też obserwuje. Dyrektorze, proszę... A, tu kamera. Dyrektorze, proszę obserwować Kasię Wilmals. Lub y, inną. Jak ty miałeś nazwisko? Yy, nie pamiętam. Nawet swojego nazwiska nie pamiętam. Nie ma jak. U siebie w pokoju. Dobra. Au. Okej. Da, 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 da. Ding dong. Otwieram. Dzień dobry. Dzień dobry. To dla pani paczka. Do widzenia. Au. Mm, ciekawa jaka paczka. Otworzyłam ją. Co to jest? Koszyk. Kokardka, taka wstążka, klucz, kokardka i kokardka. Od kogo? Od wielbiciela. Mleko? Po co mi takie mleko? Mamo, mam dla ciebie prezent. Co? Chodź zobacz, albo zobaczysz w sypialni. Nie ma wzrotu. Akurat szukałam ciebie w sypialni, ale ciebie nie było. Trudno. To nie jest do wzroku. Coś ty chcesz mi dać? E, mówię, do nie wzr- e, nie możesz mi oddać, bo mówiłam. Ha. Och, te dzieci. Mhm. Jej! Pozbyłam się tego czegoś. Dobra, piękne kokardki, ale... Ale po co jest ten klucz? Pasuje trochę do mojego nasi- moich korali.
Hmm. Muszę się dowiedzieć, kto jest moim wielbicielem, a na razie będę chować te kokardki. Śliczne one są. O. Dobra. No to nie wiem, co robić. Hmm. Co tu porobić? Idę na spacer drugi raz, tylko żeby tam nie spotkałam tej dziwnej Oliwii. <gasps> Co robi tam mój tata? O nie, teraz ma ważniejsze sprawy, znaczy Oliwia. Co ty znowu tu robisz, Oliwia? A ty, Diana? Powiedz, że nie chodzimy razem do klasy. A do jakiej ty chodzisz? Do drugiej liceum. Ja też. A do której B, C, D, A? No, do A. Ja też. A czemu dzisiaj cię nie było? Bo byłam u dentysty. A gdzie siedzisz? Bo są tylko cztery ławki. A ja się y, usunęli tam, no i będzie w jednej ławce dwie. Teraz znikaj tu, bo mam ważniejsze sprawy. A jakie niby? To nie twoje sprawy. Mhm. Niech ci będzie, ale w szkole cię załatwię. Ech. Ach. Nie wiem, co jej zrobić, ale muszę się ukryć. Muszę coś usłyszeć. Och, jaki jesteś przecudowny. No, to wiadomo. Muszę zrobić tego zdjęcia. Do mamy! Oj, przecież się umówiłam z mamą, że przyjdę do jej pokoju. Oj. Cześć mamo, przepraszam, że się spóźniłam. Mamo, mam ci coś do pokazania. Mam zdjęcie twojego yy, taty. No i co? Wyszedł, yy, wyszedł, bo się umówił z kolegami na piwo. Nie, tam nie widziałam go gdzieś indziej. Ach. No to pokaż mi to zdjęcie, kochanie, ale myślę, że to nie będzie prawda. Lub się pomyliłaś. Musi to być prawda. Proszę, obejrz sobie. Co?
I jeszcze datę. O nie. Gdzie on teraz? Chyba w tym samym miejscu. To idziemy? Tak. Okej. Robimy dziwną akcję. Tak. Wkro- wkraczaj, córko. I to się rozumie. Cześć, tato. Y, jaki tato? Y, możemy dla osobności pogadać? Tak, tato. Cześć, tato. Czemu oszukałeś mamę? Jak... Słuchaj, masz mi nie robić wiochy. Jakie wiochy? Przecież ty nie wiesz od... Przecież ty nic nie rozumiesz. Ła. Przepraszam ciebie. A o co chodziło z tym tatą? Chodziło... Cześć, Adrian. A nie, jaki Adrian. Ale to jest Adrian. Nie, to jest Adam. Adrian i Adam to prawie to samo. Mogę z tobą porozmawiać na osobności? Co się stało? Och! Co och? Nie lubię ciebie już od małżeństwa. No, jak to mogło? Jak ty mogłeś? Tak, mogłem. No i z kim się teraz umawiasz? Z dziesiątkami dziewczyn? Tak, ale nikomu nie wygadasz. Nikt, nikt ci nie uwierzy. Dlaczego? Dlatego, bo jestem za bardzo przystojny. Że po pierwsze, żebyś... Jestem za bardzo przystojny, żebyś mówiła, że, że ja tak robię i, i byś tego po prostu nie zrobiła i nikt by ci też nie uwierzył. Uwierzą, kiedy to zobaczą. O nie, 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 nie.